Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. Okrąg opisany na trójkącie równobocznym ma promień równy 6. Wysokość tego trójkąta jest równa. Skoro chodzi o okrąg opisany, to taki, który leży na zewnątrz trójkąta równobocznego. Czyli narysujmy sobie jakiś trójkąt równoboczny. Powiedzmy jakiś tak, tam taki, tutaj będzie A, tu będzie A i tu będzie A. I my wiemy, że ten okrąg ma promień długości 6. Czyli narysujmy sobie, gdzieś tutaj będzie środek okręgu i on będzie wyglądał jakoś tak. Tu jest nasz promień. Ten promień ma długość 6 jednostek, bo jest napisane w tym miejscu. Co musimy wiedzieć? Długość promienia okręgu opisanego, czyli duże R, to jest inaczej 2/3 wysokości. 2/3 wysokości, czyli my zapiszemy, że 6 to się równa 2/3 wysokości. Tak się dzieje zawsze w trójkącie równobocznym, podkreślam. Czyli jak znaleźć to h? No to pomnożymy sobie najpierw stronami przez 3, czyli będziemy mieli 18 to się równa 2h, pozbyliśmy się tej trójki i dzielimy sobie teraz przez 2, czyli 9 to jest nasze h. Długość wysokości to jest 9 jednostek. Zobaczmy, że faktycznie nawet na oko, jeśli tu jest 6 jednostek, to tutaj ten odcinek może być trzema jednostkami. Oczywiście jakby rysunek był robiony idealnie cyrklem i ołówkiem, to tutaj byłoby dokładnie widać tutaj 3 jednostki, tutaj 6 jednostek. Dlaczego tak jest? No tak już może jesteśmy przy tym trójkącie równobocznym, no to zróbmy jeszcze jeden rysunek i powiem, jakie są własności z tymi okręgami. No to tak, gdzieś tutaj jest powiedzmy środek, tu jest okrąg opisany, no powiedzmy, a tutaj będzie okrąg wpisany. Czyli tam styczny dokładnie w tych miejscach, prawda? Tu będzie styczny, tu będzie styczny i tu będzie styczny. No i długość promienia okręgu wpisanego, czyli mały promień, ja oznaczam, że to jest przez małe r i to jest 1/3 wysokości, natomiast duży promień, czyli promień okręgu opisanego, czyli na przykład ten odcinek, to oznaczam jako 2/3 wysokości i to sugeruję zapamiętać, to jest też w tablicy, także jeśli nawet nie pamiętamy, to znajdziemy w tablicy.